Bardzo serdecznie. Na dzisiejszym odcinku sobie zrobimy recenzję zestawu, który powrócił i wielu graczy to zszokowało, czyli pakietu skina Intel, którego zdobywałem 2,5 tygodnia. To jest trochę długo, czy to długo, czy to krótko, jak go zdobyć, to wszystko powiem w dzisiejszym odcinku. I teraz przejdźmy sobie może najpierw do sklepu. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, łapki w górę i wbicia na TikToka i na Twitcha, link w opisie, co nie? I teraz tak, przed samym startem link do samej strony, gdzie możecie zdobyć tego skina, to macie w opisie i tam musicie zainstalować sobie dwie aplikacje na Intel bodajże Gaming Hub czy jakoś tak. Musicie się zalogować bądź założyć konto, jeśli nie macie, jeśli pewnie nie macie, więc sobie załóżcie po prostu je i możecie wtedy po prostu zdobywać tego skiny, ale o tym później. Aktualnie powróciły wszystkie skiny z ikon, czyli Ninja, Buga, Lachlan i reszta, co nie? Jeszcze powrócił Misiek, jest to tutaj typiara od paru ładnych dni. Te rzeczy są średnie. Te rzeczy są też średnie, z wyjątkiem tego skina, bo ten skin mi się zawsze podobał, ale mówię, mam Eona, więc nie chcę tego. Mamy też ten pakiet Omegi, który jest mega opłacalny, polecam każdemu. W sensie ja go jeszcze kupiłem, ale jak zbieram V-dolce, to kupię, bo tu macie około chyba 28, bo tu macie dodatkowo stopni karnetu, który jest mega, mega dużo. Dalej idąc, to mamy tą tutaj typiarę, ona mi się nie podoba. Mamy Master Chefa, którego każdemu graczom Xboxa polecam, tak samo jak skin Gearsów, ale o tym zestawie, bo te skiny mają ukryte edycje stylu, będzie w innym filmie, co nie? Dalej mamy to, rzeczy ze Star Warsów też są git oraz te skiny są średnie. A oraz mamy te pakiety. Z tych pakietów w sumie tylko ten pakiet polecam, tak szczerze. Reszta jest średnia. Więc no. Przejdźmy do Creative'a i wam powiem, jak zdobyć skina Intel. I zacznijmy od tego, że to jest skin, który chyba najczęściej miał poniekąd takie powroty do Fortnite'a z tych ekskluzywnych, bo nie przypominam sobie innego skina ekskluzywnego, który został wycofany, wprowadzony, wycofany. Jedynym wyjątkiem, kiedy skiny zostały wycofane, a potem wprowadzone, to był Double Helix, który został wycofany, a potem znowu wprowadzony. Tylko, znaczy był wprowadzony, wycofany i wprowadzony, ale tylko przez miesiąc w Korei, więc jeśli ktoś jest Polakiem mieszkającym w Korei, to mógł sobie to kupić, więc no. Ale też ostatnio powrócił ten pakiet Xboxowy, ten Pajęczego Rycerza, który mam, tylko że wtedy nie macie 2000 w zestawie, tylko 500 i uważam, że spoko, fajnie, ale to bodajże jest tylko dostępne w Meksyku, <laughs> czy tam innym kraju, na pewno tego nie ma w Polsce, więc słabo, ale chociaż w jakimś kraju to przywrócili. I teraz przed samym startem powiedzmy sobie, co dostajemy w tym pakiecie. Sam skin ogólnie nie ma plecaka, jedyne co ma, no to kilof, który wygląda o tak.
Jak na kilof ekskluzywny jest średni. Oraz lotnia, która jest żalem, naprawdę. <laughs> Nie polecam tej lotni, ona jest okropna. Nie wiem, wygląda, jakby miała być jakimś darmowym, jak czymś darmowym, nie wiem, z tego festiwalu zimy, nie wiem, 14 dni lata w Fortnite i naprawdę to jest mega średnie. Więc cały pakiet to jest lotnia, skin oraz kill-off. Lotnia tak się prezentuje, według mnie jest średnia. Oczywiście wiem, że było wiele lotni, które były po prostu rekolorami, jeśli chodzi o ekskluzywne, przykładowo, nie wiem, lotnia Eona, lotnia Dark Vertexa, lotnia Double Helixa, lotnia Galaxy, nie wiem, lotnia Wildcatki była nawet rekolorem tego samego, co jest rekolorem tej lotni Intela, czyli zwykłej, aktualnie klasycznej lotni, ale lotnia Wildcatki chociaż była ładnym rekolorem, a nie to coś, więc no. Teraz tak, czy ja polecam ten pakiet? Oczywiście, że polecam, w sensie gracie i zdobywacie za darmo skina, no czego chcieć więcej, bo jak zdobyć tego skina? Jak sobie zainstalujecie tą już aplikację, się zalogujecie, to macie wyzwania. Macie ogólnie tam zadania takie ala współpraca pod tytułem zaobserwuj na Twitterze jakąś tam markę, obejrzyj jakiś tam film promocyjny jakiegoś tam laptopa danej firmy, zaobserwuj ich na Twitterze, co nie? I za to dostajecie tam jakiś za którego zdobywacie levele, za które możecie po prostu potem odblokować tego skina. Ten skin jest na 16 levelu, więc no. A sam karnet ma tam 50 leveli, więc w miarę wcześnie. Kolejną rzeczą to też macie zadania daily, czyli kliknij w guzik w tej aplikacji, za co dostajecie tam ileś expa. Graj tam 4 godziny dziennie, za co dostajecie najwięcej expa. Dalej macie graj w jedną gierkę przez 30 minut, za to dostajecie kolejnego expa. I potem macie graj w dwie gierki po 30 minut, za to dostajecie kolejnego expa, więc całkiem dużo. Oraz macie jeszcze tam weekly, czyli nie wiem, graj 6 godzin, graj 15 godzin w tygodniu, co nie? Coś na tej zasadzie, więc no. Więc tak się to zdobywa i ja to zdobywałem, jak już mówiłem, 2 tygodnie, co jest długą rzeczą, bo wiem, że wiele osób to zdobyło, nie wiem, w drugi dzień po wyjściu tego, bo po prostu farmiło i grało tyle, ile się da, co nie? Więc trochę wolno, ale ustalmy, mogło być też gorzej, bo no. I teraz tak, do kiedy trwa cała promocja? Ta cała promocja trwa do bodajże 31 lipca, 30 lipca ogólnie, do chyba 31 właśnie lipca, więc no, trochę długo mamy czasu na wbicie tego, jeśli fakt nic, jak wy się do tego nie bierzecie, tak samo jak ja, czyli po prostu gracie sobie w gierki, to nabijacie, no to wam zajmie właśnie 2,5 tygodnia, jak mi przykładowo, co nie?
Więc no, trochę szybko. A teraz coś do tego małego samego pakietu. Jak go oceniam? Kill off akceptowalny, w sensie jest spoko, ale zwykły rekolor klasycznego kill offa, ma taki dźwięk, czekaj, taki dźwięk, klasyczny dźwięk kill offa. Sam design, jeśli chodzi o rekolor, no jest spoko rekolorem, ale to jest zwykły rekolor, więc nie wiem, czym tu się cieszyć. Nie wiem. Co do lotni, to ja już mówiłem, to jest złe. To jest, nie, mi się nie podoba. Okropny rekolor, naprawdę nie. Co natomiast do samego skina. Jest to skin męski i jak na skina męski jest naprawdę ładny. Mi się podoba osobiście. Ja sam wolę skiny żeńskie w tej grze, a ten skin jest według mnie całkiem git. W sensie nie jest wybitny, ale jest, bo jest prosty, ale w tej prostocie jest coś, co mi się w nim podoba. I naprawdę fajny jest. Myślę, że nie wiem, jakbym nim nie grał aż tak często, to pewnie co jakiś czas bym sobie nim grał, bo by mi po prostu nie zbrzydł, ale na pewno to nie jest skin, który bym grał codziennie, po kilkadziesiąt godzin dziennie, co nie, bo by mi się od razu przejadł i bym powiedział do widzenia. Więc no, ale myślę, że jest on fajny i warto to powbijać i go zdobyć, co nie? Więc ten. <sighs> Naprawdę, ładny skinek. Prosty, ładny skin, tak powiem. Już wiele osób go hejtowało za to, że to jest taki zwykły skin, taki brzydki, ale myślę, że jest właśnie w tej prostocie jest coś, co mi się podoba. Myślę, że jest lepszy od przykładowo pakietu Nvidia. Ale nigdy nie grałem i nie grałem pakietem Nvidia, więc nie wiem, jak to jest, co nie? Ale tak patrząc na gameplaye, no to on mi się bardziej podobał. Więc no. Ale teraz pytanie, czy warto? Warto. Warto wbić. I inne pytanie, czy gracze, którzy kupowali wcześniej specjalnie jakikolwiek procesor, żeby zdobyć tego skina, powinni być źli na Intela, że go przywrócili? Myślę, że nie. W sensie, zależy, jaki procesor kupiliście. Jeśli kupiliście bodajże tam najtańszą i trójkę chyba wtedy za 500 zł, no to szczerze, nie. Kolejną rzeczą, to trzeba się poniekąd się liczyć z tym, że te skiny kiedyś powrócą, co nie? Więc no. Kolejną sprawą to powiedzcie mi, czy naprawdę trzeba się aż tak złościć o coś, że coś powraca? Czy to jest coś złego, że coś, co po prostu zdobyliście poniekąd po prostu za posiadanie jakiejś danej rzeczy, potem ktoś może zdobyć też? Myślę, że to nie jest złe, bo jeśli wy to zdobyliście wcześniej, to wy mieliście już okazję się też w tym wcześniej nacieszyć. Jeśli macie to teraz, no to spoko. No, nie. Naprawdę, nie rozumiem ludzi, którzy się wpieniają, że tego skina przywrócili, bo naprawdę jest wiele ludzi, którzy się przywalają do tego, że a, kupiłem specjalnie procesor jakieś tam 2 lata temu, żeby zdobyć tego skina. Boże. Naprawdę.
Trzeba było kupić wtedy kod sobie na tego skina, albo po prostu dać komuś pasy do konta i żeby ci to odebrał, co nie? Nie rozumiem, w czym problem. Albo po prostu dopytać kolegę, bo kolegów, czy ktoś nie ma tego procesora i się nie gra w Fortnite, to by się po prostu odebrał, co nie? Więc w tym przypadku naprawdę nie irytujmy się. Ale no, to jest moja opinia. Czy ten skin wróci do jakiejkolwiek wartości? Może tak. On był warty, duży miał rozstrzał 50-400 zł. W sensie najtańszą aukcję na Allegro, jaką znalazłem, to była za 50 zł, najdroższą na Allegro, jaką znalazłem, była za 400. Wszystkie były zakończone, wszystkie były już zamknięte, ktoś to kupił. I teraz pytanie, czy to jest coś złego? Nie. Aktualnie ten skin, jak sprawdzałem, jest warty około 120 zł. Jeśli ktoś nie ma z was procesora Intela, gra na konsoli, no to spoko, może sobie to kupić. Jeśli macie procesor Intela, to myślę, że opłaca się wam bardziej po prostu zainstalować i grać w grę, co nie? I teraz pytanie, czy przykładowo, jak możemy zdobyć tego skina poza kupnem kodu, jeśli nie macie procesora Intela? Najprostszym sposobem to jest przykładowo, nie wiem, jeśli macie kolegę, który ma procesor Intela, nie gra w Fortnite'a, albo po prostu mu się nie podoba ten skin i chce po prostu, nie wiem, jakoś go sprzedać, czy coś ten deseń, to powiedzcie mu, że po prostu niech zainstaluje tą aplikację, gra sobie w gry i jak odblokuje tego skina, to po prostu, żeby wam użył tego kodu, wtedy mu dajecie pasy do Epica i po prostu wam aktywuje to i po prostu zdobędziecie. Taki mój pomysł, jak można go zdobyć, co nie? Więc tak na dobrą sprawę, no spoko. I coś, co doceniam w Intelu, to to, że przywracam tego skina. I to naprawdę na bardzo łatwy sposób do zdobycia, bo przykładowo stare PS Plusy nigdy nie powróciły. Dalej idąc, to Nvidia do teraz nie powróciła swoich starych skinów, Samsung tym bardziej, Xbox trochę tego jednego skina, czyli właśnie tego pańczaka przywrócił oraz te czarne edycje do skina z Gears of War oraz Halo też przywrócili, znaczy nie przywrócili, tylko dali łatwiejszy sposób graczom na zdobycie ich. Spoko. A oraz jeszcze bodajże Double Helix był właśnie w tej Korei dostępny, co nie, więc myślę, że naprawdę fajnie. Ale w innym przypadku, no to Wildcat nie powrócił, Eon nie powrócił, Dark Vertex nie powrócił, Midnight Drive jest chyba wciąż dostępny, więc spoko. Neoversa nie powróciła i wiele innych. Ale ten skin powrócił. I myślę, że każdy, jak ma możliwość, to ich sobie go zdobędzie. Mniejszym bądź większym kosztem, bo jest to skin, który warto kupić, nie wiem, do 100, 120 zł jest pewnie opłacalny, jeśli nie macie w ogóle tego Ale to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Moja ocena tego skina to nie wiem, jest 4 na 10, bo uważam, że jest prosty, ale trochę za prosty, ale jest coś w nim fajnego. Myślę, że jest zbyt zwykły jak na skina ekskluzywnego. A ocena pakietu, patrząc, jak go można teraz zdobyć, też daję mu czwórkę. Naprawdę fajny pakiet. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dajcie suba, łapkę w górę oraz wbicie na TikToka i Twitcha. Dziękuję za oglądanie i no. Ten. Nara.